Cześć, ja nazywam się Alan Śliwuś i w dzisiejszym odcinku będzie... Stary, kim ty jesteś?
Witaj, Alan Śliwuś. Ja jestem Paweł Ropa, ten jeden, o którym wyjawniłeś
Cześć, to ty istniejesz?
Istnieje po to, aby zniszczyć i sprzedać popaprańców takich jak ty, popaprańcu!
Nie tak szybko, panie Pawle.
A to niby dlaczego?
Ponieważ mam dla ciebie informację, która najprawdopodobniej zniszczy twój mizerny plan.
Jaką?
Stary, jesteś właśnie na wizji.
Co? Kurwa ty draniu! Przez ciebie znowu muszę się ukrywać.
Sayonara, Paweł Ropa! Dobro zawsze wygrywa. Moi drodzy, ja wiem, że tego tematu już się nie powinno roztrząsać. Tematu memów martwych, ale ja nie byłbym spokojny, gdybym tego nie omówił. Ten ostatni raz. Dlaczego? Bo ostatnim razem jak to robiłem, robiłem to źle, robiłem to nie tak, jakbym chciał zrobić.
Emo Goth Vampire Boy.
Dlatego wszystko przenoszę na nową kartkę i zapraszam was do obejrzenia pierwszego odcinka z serii, którą nie wiem jak nazwę, ale jakoś nazwę. To będzie takie recenzowanie memów. A zatem w dzisiejszym odcinku omówimy sobie piekarnię Pawełek. Po raz ostatni. Jestem chyba jedną z niewielu osób, która zna historię tego mema, ponieważ ja stworzyłem tego mema, ale do rzeczy. Piekarnia Pawełek skończyła się tragicznie w skutkach. Nie oszukujmy się, ten mem można uznać za szkodliwy. Chociaż może być to też kwestia sporna,
Nie jest kwestią sporną wyjazd z mojego domu.
ponieważ piekarnia zyskała sławę, a jeżeli zyskała sławę, to zyskała też pieniądze, najprawdopodobniej większą sprzedaż ich artykułów spożywczych. Tutaj można polemizować. Ja nie będę się dzielił moim zdaniem tutaj przed kamerą, ponieważ nie, ale chcę omówić kwestię, jak to się stało, że piekarnia Pawełek stała się wiralem. Jak to się stało, że piekarnia Pawełek w ogóle istnieje, to znaczy mem piekarnia Pawełek istnieje. Dlatego to było, panie oficerze, to było tak. Na początku roku 2022 była pewna osoba. Pewna osoba, z którą ja i mój przyjaciel lubiliśmy się, a raczej będąc zupełnie szczerym, lubiliśmy sobie pożartować z charakteru tej osoby. Ta osoba była piekarzem. Ta osoba miała bardzo naiwny charakter, bardzo pocieszny styl mówienia, pocieszny styl pisania, coś, co nam podpadło, nam jako edgy nastolatkom, to znaczy mi i mojemu przyjacielowi. Ale dobrze, jak to się potoczyło? Jako że zamieszkiwał w Wołominie, postanowiliśmy, że znajdziemy piekarnię, w której ta osoba pracuje. A zatem wszedłem w wyszukiwarkę Google i wpisałem słowa Piekarnia Wołomin. Co zobaczyłem? Piekarnia Pawełek to było pierwsze, co mi się wyświetliło. I dlaczego padło na Pawełka? Nie wiem. Śmiesznie brzmiało, tak całkiem niewinnie, ale samo zdobycie świadomości, że piekarnia Pawełek istnieje, nie było moją motywacją, żeby to roztrząsnąć, żeby zrobić z tego jakąś burzę, jakiegoś mema, jakąś pastę. To jeszcze nie było to. To na początku była sama świadomość i sugestia, że hej, ta osoba może tam pracować. Pisząc z tą osobą, chcieliśmy zdobyć więcej informacji o tym, gdzie pracuje i totalnie bez większego kontekstu wypytywaliśmy o piekarnię Pawełek. A dlaczego piekarnia Pawełek? Dlaczego Skalmar z czerwonymi oczami z odcinka Red Mist? Już tłumaczę dlaczego. Jak każdy nastolatek, każdy lubi memy. Każdy lubi mem. I memem bazowym, bez którego nie byłoby właściwie Pawła Ropy, albo byłby pod przykrywką kogoś innego, był ten oto obrazek. Mem o Playboy Carti. <laughs> Jak to wyglądało? Mieliśmy dziwne poczucie humoru. Wysłaliśmy owy obrazek do tej osoby. Padło zapytanie, a czy to jest piekarnia Pawełek? I zdjęcie Skalmara. To było kurwa śmieszne wtedy. Podłapaliśmy to gówno i tak oto powstał pierwszy demot. Pierwszy demot, który zawierał po prostu gównianą pastę. Pastę, którą chcieliśmy, tą osobę chcieliśmy nastraszyć. A dlaczego chcieliśmy to zrobić? To jest prywatna sprawa.
Bo taki wtedy panował humor.
Pasta to jest po prostu zlepek gówna w dziecięcych głowach. Ta pasta była napisana na kiblu, o ile się nie mylę. Jest bardzo przypadkowa. Legenda głosi, że właściciel piekarni Pawełek zamordował 13 dzieci dnia 14 lutego 2007. Data również jest przypadkowa. Wszystko jest przypadkowe. Skalmar jest przypadkowy, co powiedziałem wcześniej. Pawełek dalej chodzi po wolności i werbuje piekarzy do składania chleba. Tak oto Skalmar stał się Pawełkiem. Użytkownik, z tego co widzieliśmy, jak się dobrze orientowaliśmy, podłapał to. Temat piekarstwa się ciągnął i to dosyć dobrze. A sam ten żart, piekarnia Pawełek, Skalmar, który jest Pawłem Piekarskim. Tak, bo wtedy Skalmar, wtedy właściciel nazywał się Paweł Piekarski, a później zmieniliśmy to nazwisko na Ropa w całej fabule. Ja jako memiarz wówczas lubiłem sobie robić shitpost rzeczy, to znaczy obrazki, sztuka memów. Kierowałem się swoim poczuciem humoru i tak oto zrobiłem kilka następujących obrazków, które potem również poszły w viral, również poszły w świat, które również nagłośniły niejako tą teorię całą, tego całego mema, więc one były całkiem quality, nie powiem, że nie. Znaczy, To są quality memy, okej? I nie dam sobie wmówić, że tak nie jest. Cóż, to był żart jedynie w grupce znajomych, ale to poszło dalej i to no, w dosyć szybkim tempie. To znaczy minęły 2 miesiące, bo w marcu, myślę, zrobiło się tak o tym głośniej. Ja jako memiarz postanowiłem, że rozkręcę fabułę. Fabułę, która totalnie się nie kleiła, była jebanym gównem. Nie jestem w ogóle z tego gówny. Żaden z tych filmów nawet się nie kleił kupy, to znaczy nie dopilnowałem wielu rzeczy, przyznaję. I myślę, że gdyby nie ja, gdyby nie mój poziom lekceważenia tego, byłoby z tego coś więcej niż same pogłoski o tej głupiej paście. Ale cóż, to właśnie te filmiki sprawiły, że ten mem poszedł w viral. Pierwszy film, który był tak naprawdę zlepkiem gówna, wstawiłem go na subreddit Ok Kolega Upośledzony, gdzie całkiem dobrze się przyjął i ludzie już zaczęli to podłapywać, pisząc, że jest to polski FNAF czy cokolwiek. Była jeszcze taka grupka na Facebooku, nazywała się Bezkontekstawka, gdzie również to wstawiłem i również się ciepło przyjęło. I tak powoli zaczęliśmy widywać posty z treścią 14 luty 2007 i pod tym zdjęcie Skalmara i wszystko inne, wszystkie inne żarty, pączki z dzieci i tak dalej. Fabuła się toczyła z każdym kolejnym filmikiem. Drugi filmik zrobiłem bodajże dzień później i przyjął się jeszcze lepiej niż ostatni. Były robione w Adobe Premiere Pro, a następnie już robiłem w ScreenFlow'ie, taki pierdolnik na Maca. I osobiście jestem z tego filmu dumny najbardziej, bo jest taki najbardziej cringe, most of the cringe. I z czasem zaczęło się to rozpowszechniać coraz bardziej. Potem powstawały kolejne, kolejne filmiki i niestety z każdym filmem kończyły mi się pomysły i nie byłem w stanie już tego ciągnąć po jakimś czasie. Pomysły się kończyły, zaczęło się to robić nudne, coraz mniej ludzi to oglądało. Choć byli też tacy, co się wczuli w to i czekali tylko na kolejną część. No niestety nie zawsze byłem w stanie, szczególnie że byłem wtedy nieco innym człowiekiem i miałem problem z zorganizowaniem sobie lepiej czasu. Także tak oto młody człowiek stworzył filmy. Filmy, które się wypromowały całkiem nieźle i Pawełek w sieci zabłysnął. I z bezkontekstawki na Facebooku, po Reddita Ok Kolega Upośledzony, po YouTube, po wszystko, to wszystko zaczęło się wymykać. Z YouTube'a to przeszło na TikToka. Niestety na TikToka. Ja w tamtym czasie nawet nie używałem TikToka, dalej nie korzystam, ale mam. Ten żart stał się pierdolonym hitem w mgnieniu oka. Nawet nie wiem jak, ale szczerze byłem tym wszystkim przerażony. Nie wiedziałem, co się odpierdala, bo po wpisaniu piekarnia w Google pierwsze, co się wyświetlało w sugestiach, to piekarnia Pawełek i to już zaczęło się robić przerażające. Hej! Stworzyłeś viral meme, Okej, fajnie, ale szczerze bałem się konsekwencji, to znaczy ja nie miałem w intencjach zrobić nic złego, nie chciałem zaszkodzić tej firmie, nikomu nie chciałem zaszkodzić. To były głupie, edgy wygłupy.
Bo taki wtedy panował humor.
To naprawdę nie chciałem, żeby to się źle skończyło dla nikogo. To było po prostu głupie. Tak oto viral wybuchł, TikTok żył tym memem. Powstawały też jakieś bootlegi, jakieś inne pasty, które starały się nieudolnie powtórzyć piekarnię Pawełek. To nawet nie było kurwa śmieszne, ale co mi się w tym nie podobało najbardziej? Nie podobało mi się to, świat tym żyje, ale żył tylko pastą. Oni nie odróżniali świata internetowego, świata memicznego od świata rzeczywistego. To znaczy ta piekarnia naprawdę istnieje, ale cóż, można to podzielić na dwa sorty. Jest piekarnia Pawełek, która naprawdę istnieje, a jest piekarnia Pawełek, która istnieje w świecie memów. Zamiast po prostu się wczuć w fabułę, nie szkodzić tej piekarni. I tak idioci jebani wydzwaniali wszędzie, gdzie się da.
Ja będę dzwonił do Pawełek. Poprosimy 13 pączków, najlepiej z mięsem.
To nie było spoko akurat, to mi się nie podoba, ale co jeszcze mi się nie podoba? Nikt nie patrzył w fabułę. Dosłownie, ludzie skupili się na samej paście, ale nie interesowała ich fabuła. Tam to wszystko, co przygotowałem. Chuj z tym, że to było gównem, okej? Ale szkoda, bo to nie jest takie nudne uniwersum i gdyby mi się chciało, można by było zrobić z tego nawet coś więcej, ale nie ma sensu tego poruszać, okej? Ukryłem wszystkie filmy po tym, jak viral wybuchł, bo po prostu się bałem się konsekwencji. Ja nie chciałem nic złego, ja nie chciałem. Temat powoli zacichał, może minął miesiąc, nawet mniej. Już było cicho, oczywiście były tam jakieś delikatne szepty. Dalej każdy pamiętał, co się stało dnia 14 lutego 2007 roku, ok? Ale cóż, piekarnia Pawełek, Wołomin, to jest już temat skończony. I przyznam, ja chciałem powtórzyć tego sukces. Robiłem dalej w ukryciu dziwne filmiki z dziwną zawartością o niepokojącym motywie. Bar Mleczna Kanapka. Bar Mleczna Kanapka to miała być kontynuacja piekarni Pawełek, tyle że coś jakby, coś czego ludzie nie mogliby wykorzystać przeciwko piekarni Pawełek, bo Bar Mleczna Kanapka nawet nie istnieje, ale niestety to już nie podziała. Mówię to ja. Odgrzewanie starych kotletów, robienie kopii wklej, past, czegoś, co jest podobne do piekarni Pawełek czy do FNAFa, to się już nie przyjmie. Musi minąć kilka lat, żeby powtórzyć sukces piekarni Pawełek. Być może ten mem będzie odżywał, być może ten mem odżyje pewnego dnia, być może ktoś inny weźmie to pod skrzydła. Jednak jak na razie ja osobiście nie widzę sensu odgrzewania starego kotleta. Nie sądzę, żeby to podziałało. To się po prostu nie przyjmie, bo to będzie już nudne. To wybuchło raz, I drugi raz nie wybuchnie, a przynajmniej nie wybuchnie z takim zaangażowaniem wśród internautów, bo wiele popularnych twórców nagrało ten filmy. Komu będzie się chciało nagrywać drugi raz o czymś, co jest piekarnią Pawełek 2, co jest prawie kurwa tym samym? Nikomu się nie będzie chciało tego robić, moi drodzy. I ocena mema. Jeżeli chodzi o szkodliwość, dałbym tutaj takie solidne 7 w mojej opinii, ponieważ nie zniszczyło to ich działalności, przynajmniej tak mi się wydaje, funkcjonują dalej, jest dobrze, zatrudnili administratora na Facebooku, ale jednak być może czuli się w pewnym momencie naprawdę zagrożeni, być może były problemy, być może były komplikacje. Śmieszność tego mema, uważam, że to było śmieszne, to było oryginalne być może, ale już nie jest. Więc jeżeli chodzi o śmieszność, cóż, z perspektywy czasu dałbym solidne 4, bo to było śmieszne, już nie będzie śmieszne. Ale jeżeli miałbym to oceniać w tamtym czasie, w tamtym momencie, tamte poczucie humoru, dałbym 8. To myślę było ok nawet. Miało potencjał, miało ambicje, więc piekarnia Pawełek już nie żyje i dajmy piekarni Pawełek umrzeć. Ja po prostu chciałem zamknąć pewien rozdział, którego nie dokończyłem. A raczej dokończyłem, ale zrobiłem to nie tak, jak chciałem zrobić, więc robię to teraz, ostatni raz tutaj na fotelu, w tym studiu. Dziękuję wam za oglądanie i cześć, widzimy się w kolejnej recenzji. Pawełku, Pawełku, nie, proszę, Paweł, nie!
Bułki, chleby, kajzerki i zwłoki.